Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować taką oto Hondę. Jak widzicie, jest to CB500X z rocznika 2023. Motocykl pochodzi z salonu Polska. Miał tylko i wyłącznie jednego właściciela, czy ma. Ma bardzo symboliczny przebieg. Motocykl 100% w oryginale, jak widzicie, do tego mega fajnie wyposażony. Do tego jeszcze kilka gratisów, zaraz Wam wszystko będę pokazywał. Jak widzicie, teraz jest założona oryginalna szyba. Tutaj naprawdę na tym motocyklu nie ma najmniejszych śladów zużycia ze względu i na przebieg, i na zachowanie. O, tam troszeczkę dalej mamy akcesoryjną szybę wysoką, jak i też akcesoryjną kanapę. Ale to zaraz do tego wrócimy. O, tutaj motocykl naprawdę nówka sztuka. On ma po prostu 2 lata i tylko parę kilometrów. A ile zaraz Wam pokażę. Gdzie tarcze hamulcowe, to wszystko tutaj jest jak nowe, bo taka też jest. Kolektor czyściutki. Jak widzicie, jest dodatkowo wyposażony w komplet aluminiowych, bardzo fajnych kufrów. Jest stopka centralna, są handbary, są monetki podgrzewane. Co do przebiegu, 3081 kilometrów. I tak jak powiedziałem, Salon Polska, jedyny właściciel tego motocykla. Kupił, troszeczkę pojeździł, stwierdził, że po prostu sprzedajemy. Tyle no. Mają co niektórzy szczęście. I takie fajne motocykle. Tak więc tak to się prezentuje. Oczywiście motocykl 100% bezwypadkowy. Można wszystko posprawdzać. Tu się nie ma do czego przyczepić, jest w stanie perfekcyjnym. Oczywiście zarejestrowany, poopłacany. Z tego salonu pochodzi. Widzicie, oponki, przód, tył, napęd, hamulce. Zresztą przyjrzyjcie się, jak to wszystko wygląda. Śrubki, felgi, opony, klocki hamulcowe, tarcze. Od dołu, lampy. No to jest wszystko jak nowe. Tak jak powiedziałem, do motocykla jest dodatkowa akcesoryjna kanapa. I tu jest zapakowana duża szyba, wysoka. Jest to produkt firmy Puig. Więc tak to się prezentuje. Oczywiście pełna dokumentacja, wszystko jest zachowane, utrzymane. Tak to wygląda. Może odpalmy.
Perfekcja. Wszystko ze względu na przebieg. No, to jest nowy motocykl po prostu. Więc tak to się prezentuje. Więc jak ktoś szuka pięknej Hondy CB 500X, tego bardzo fajnie wyposażonej, to posiadam dzisiaj taki oto egzemplarz na sprzedanie. Zapraszam.